Żył za dni Heroda, króla Judei, pewien kapłan imieniem Zachariasz ze zmiany Abiasza. Miał on żonę, jedną z córek Aarona. Jej imię Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga, nienagannie żyli według wszystkich przykazań i nakazów Pana. Dzieci nie mieli, bo Elżbieta była niepłodna. Oboje byli w podeszłym wieku. Kiedy Zachariasz według kolejności swojej zmiany spełniał przed Bogiem czynności kapłańskie i zgodnie ze zwyczajem kapłańskim otrzymał przez losowanie przywilej wejścia do przybytku pańskiego dla spalenia kadzidła. W czasie tego okadzania cała reszta ludu modliła się na zewnątrz. Pokazał się mu anioł pański, stanąwszy po prawej stronie kadzidlanego ołtarza. Zmieszał się Zachariasz na jego widok i strach go zdjął. Anioł odezwał się do niego: Nie bój się, Zachariaszu, twoja modlitwa została wysłuchana. Elżbieta, twoja żona, urodzi ci syna. Nazwiesz go imieniem Jan. Radość nastanie dla ciebie i wesele. Z jego narodzin wielu cieszyć się będzie, bo wielki on będzie przed Panem. Nie będzie pił wina ani sycery, już w łonie swojej matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. Podążać on będzie przed nim z duchem i mocą Eliasza, aby serca ojców zwrócić do dzieci, a nieposłusznych do roztropności sprawiedliwych, aby przysposobić Panu lud w pełni gotowy. Zachariasz zapytał anioła: Na podstawie czego przekonam się o tym? Przecież ja stary już jestem, a również moja żona jest w podeszłym wieku. Na to anioł mu rzekł: Ja jestem Gabrielem stojącym przed Bogiem. Posłany zostałem, aby do ciebie przemówić i oznajmić ci to. Teraz zostaniesz niemową. Nie będziesz mógł przemówić aż do dnia, kiedy to się spełni, bo moim słowom nie dałeś wiary. Spełnią się one w określonej dla nich porze. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że on tak długo w tym przybytku przebywa. Gdy wyszedł, nie mógł się do nich odezwać. Zrozumieli zatem, że w przybytku miał widzenie. On tylko głową im kiwał i pozostał niemy. Kiedy się skończyły dni jego liturgicznej służby, wrócił do swojego domu. Po tych dniach Elżbieta, jego żona, poczęła, lecz taiła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc sobie: Pan mi tak uczynił w dniach, w których spojrzał, aby usunąć tę moją niesławę wśród ludzi.